Ach, wiosna. Przepiękna pora roku. Powietrze staje się cieplejsze, przyroda ożywa, drzewa puszczają listki, kwiatki wyrastają z ziemi. Niektórym pojawia się alergia. Dni stają się coraz dłuższe i słońca jest znacznie więcej. No właśnie, słońce. Gwiazda najbliższa Ziemi. W odległych czasach jedyne źródło światła. Dopiero rozpalając pierwszy ogień ludzkość okiełznała możliwość dowolnego oświetlania. Współcześnie natomiast nie wyobrażamy sobie życia bez światłodajnej elektryczności. Lampy towarzyszą nam codziennie, pozwalając na funkcjonowanie zarówno w ciągu dnia, jak i w nocy. Ale co tak naprawdę daje nam światło? Co się stanie, kiedy całkowicie zniknie? To światło pozwala nam widzieć. To właśnie dzięki niemu jesteśmy w stanie określić kształt oraz kolor oglądanego obiektu. I chociaż na co dzień w ogóle o nim nie myślimy, dzisiaj odłóżmy farbki i porozmawiajmy o ważnym pojęciu w sztuce, jakim jest światłocień. Połączenie tych dwóch słów nie jest przypadkowe, albowiem tam, gdzie jest światło, tam również jest cień. No, chyba że mówimy o namiocie bezcieniowym, bo jak nazwa wskazuje, to tam nie ma cienia. Ale na czym dokładnie polega światłocień? Większość z Was poproszona o narysowanie kuli, swój szkic zacznie od jej konturu, czyli koła. Na tym etapie prac nie jesteśmy w stanie stwierdzić, jaki dokładnie kształt ma narysowany przedmiot. I tutaj z pomocą przychodzi światłocień. Posłużymy się tutaj modelami. Już na pierwszy rzut oka jesteśmy w stanie odróżnić płaskie koło od trójwymiarowej piłki. A pomaga nam w tym światło, które rozróżnia kształt obu tych obiektów. W przypadku rysunku stosujemy cieniowanie, bo to dzięki zaznaczeniu miejsc oświetlonych oraz zaciemnionych jesteśmy w stanie stworzyć wrażenie trójwymiarowości. W przypadku, gdy naszym narzędziem jest ołówek, cieniowanie osiągamy poprzez zróżnicowanie nacisku grafitu. Dobrym ćwiczeniem jest rysowanie przejścia tonalnego między najmocniejszym a najlżejszym naciskiem ołówka. Warto zaznaczyć, że takie działanie jest niezbędne do tworzenia wszystkich owalnych obiektów.
Takich jak na przykład ta kula. Cieniowanie wymaga praktyki, dlatego polecam zacząć od prostych kształtów, takich jak walce, kule, graniastosłupy, a dopiero z czasem spróbować z czymś bardziej skomplikowanym. Pamiętacie pierwszy odcinek i perspektywy zbieżne, które poznawaliśmy? Bryły, które zostały wtedy narysowane, również idealnie nadają się do ćwiczenia z cieniowaniem. Przy poznawaniu światłocienia warto się zainspirować, dlatego poświęćmy teraz chwilę na artystę tygodnia. Caravaggio uznawany jest za jednego z najwybitniejszych twórców epoki baroku. W wielu jego pracach bardzo widoczne jest użycie światłocienia. Artysta urodził się w 1571 roku w Mediolanie. Zmarł natomiast w 1610 roku w Porto Ercole. Jego styl stał się wzorem dla malarzy epoki baroku. A oto jedne z najwybitniejszych dzieł Caravaggia. Pierwszy obraz to Grający w karty, powstały w 1597 roku. Obraz znajduje się w Muzeum Kimbell Art w Teksasie. Drugie dzieło to Chory Bachus z 1593 roku. Obraz uważany jest za autoportret artysty. Obecnie znajduje się w Galerii Borghese w Rzymie. Ostatnim obrazem na dziś jest Powołanie świętego Mateusza, datowane na 1600 rok. Obraz ten można obejrzeć w kaplicy Contarelli we Włoszech. I na tym zakończymy pracę na dzisiaj. Poznaliście podstawy światłocienia. Zachęcam Was gorąco do próbowania w domu, a tymczasem ja się żegnam i do zobaczenia w następnym odcinku.